Witam w kolejnym odcinku z mikselami, choć wiadomo już jest, że RIP miksele. Dziś sobie zrecenzujemy 41572, czyli tak zwanego Gobbola. Jest to pierwsza z figurek z ostatniej serii Mixelsów, które no są anulowane. A w sumie pokażę Wam książeczkę. Książeczka wygląda tak jak zawsze, czyli instrukcja. Na końcu oczywiście zaprezentowany Max, w tym wypadku jest to trashoz max. A na ostatniej stronie mamy oczywiście wszystkie miksele zaprezentowane. Opakowania nie będę przesadzał, ponieważ też się nic nie zmieniło. I tak, i to w serii 9 był pierwszy miksel, którego chciałem zakupić. Sama idea miksel śmietnik, jeżdżący śmietnik. Wydała się super dla mnie. Tak jak wiecie, lubię i więzienie, i inne tego typu rzeczy. I tak samo kupiłem na tej zasadzie tego miksela. Co muszę natomiast o nim powiedzieć? Trochę mnie zawiódł, ale po kolei. Miksel, jak widzimy, jest na dwóch kółkach. Z przodu prezentuje się bardzo ładnie. Dwie ręce ma odchylane tylko i wyłącznie w ten sposób. Nie są one na zawiasach kulkowych, co widać. No i co ważne, otwiera się mu klapa. Niezależnie jedna i niezależnie druga. W środku mamy śmieci. To znaczy akurat w tym wypadku złotą rybkę, która zdechła i ktoś nie miał serca i zamiast spuścić ją w kiblu, rzucił ją do kosza. Z tyłu prezentuje on się nam tak, nie ma tutaj nic za bardzo specjalnego, jest to bardzo prosty miksel. I nie powiem, to był pierwszy absolutnie miksel, który chciałem kupić z serii 9. Będę miał ich oczywiście więcej. No i teraz jest tak, i to jest nim fajne, jest jeżdżącym koszem, może sprzątać moje miasto, jeździ, chyta śmieci, wrzuca se do klapy, klap, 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 klap. Sprawdźmy, jaki on w ogóle jest pojemny. Dobra, nie ma czasu się bawić w detal. Jak widzicie, jest trochę pojemny. Ja mam go osobiście zamiar wytresować, żeby mi sam śmieci wywoził. Bium, bium, bium. I fajnie by było, gdybym go wytresował tak, że będzie mi sam śmieci wywoził. Nie będę musiał się wtedy ubierać, wychodzić na zewnątrz na ten mróz. Ale dobrze, przejdźmy trochę do niemilszej części recenzji, bo tak jak mówię, ten miksel niestety mocno mnie zawiódł. Jeszcze nigdy takiego rozczarowania nie miałem przy Mixelsach. Choć musicie wiedzieć jedno, nie chodzi tu o taki stricte hejt, po prostu liczyłem na coś więcej. Ale na obronę powiem, że kupiłem dużo więcej serii, dużo więcej Mixelsów z tej serii i inne mnie zaskoczyły już na przykład pozytywnie. Przejdźmy do minusów. Pierwsze co? Tu fajnie z przodu wygląda. Elegancko, reprezentatywnie, super. A z boku? Nie macie wrażenia, że jest taki trochę płaski? No po prostu powinien być moim zdaniem większy. No i właśnie tutaj jest druga uwaga jakby. Tu się mieści tylko jedna ryba. Gdyby ten klocek tutaj zastąpić czymś chudszym, mieściłoby się tu dużo więcej śmieci. To mnie trochę też frustruje.
No i jeszcze jedna rzecz, która mnie bardzo denerwuje, znaczy te klapy. Żeby je otworzyć, no za oko nie chycimy, bo się urwie no urwie się, uwierzcie mi, od razu. Natomiast chytamy klapę tu i bardzo często ten element nam odpada od tego. To znaczy chytamy i fajnie, pierwszy raz tak mocno przyczepimy się trzyma, a później jest o. I niestety to się dzieje bardzo często, nie? O, bardzo łatwo odpada ten element. No i w sumie jeszcze bym się doczepił trochę do tego. Ja oczywiście wiem, to jest wzorowane na bajkach i tak dalej. Ale czemu tych kółek nie zrobili na takim obracanym elemencie? Teraz on może jeździć tylko tak, oczywiście tak możemy, ale szuramy. A gdyby te kółka były na obracanym klocku, to on by w ogóle jeździł se tak, i tak, i tak, i wszędzie by se jeździł i no moim zdaniem by to było dużo lepsze. I to są moje główne zarzuty, chociaż tak, najbardziej mnie chyba zabolała małość tego Mixelsa, że jednak śmietnik, a taki, no trochę płaski. Aczkolwiek tu ma też takie fajne ząbki, fajnie, że ma te ząbki wyłamane, tutaj niektóre na dole ma całą szczękę, fajnie ma to taki fajny charakter. I tak jak mówię, od tego Mixelsa chciałem zacząć sobie właśnie kolekcję dziewiątej i ostatniej serii i od niego zacząłem, natomiast nie ukrywam, że trochę mnie zawiódł. Faktycznie, tak jak mówię, trochę na złość Lego, ostatnia seria. Lego ją anulowało poprzez słabą sprzedaż, a ja trochę jak na złość Lego kupiłem w tej serii 6 Mixelsów. W sumie możemy sobie zrobić taki mini konkurs, nie? Zróbmy tak, że typujcie, znając moją osobę już, w komentarzach pod spodem, jak myślicie, jakie 6 Mixelsy, no już pozostało 5, mam jeszcze w swojej kolekcji, póki co, a nie wykluczam, że dokupię. I zrobimy tak, że kto będzie najbliżej, zgadnie najwięcej mixelsów, które posiadam, to w ostatnim odcinku z mixelsami go pozdrowię na filmie. <laughs> Może być? No. No i tak się on prezentuje. Nie ukrywam, jest fajny, ale trochę mnie zawiódł. W ogóle piszcie, jakie wy macie też wrażenia odnośnie Gobbola. Jestem śmietnikiem zwycięzcą. No trochę nie jesteś, bo trochę mnie zawiodłeś. Dzięki za kolejny odcinek wspólny. Oczekujcie niedługo nowych mixelsów i do zobaczenia. A, no i co ważne, w Gobbolcie mamy również tego kurdupelka małego miksika z taką miną trochę złośliwą. Też nie wiem czemu, skoro sprzątają miasta, przysłużają się dobru, no nie wiem. Ale wyglądają tak samo, wszystkie te małe wyglądają tak samo, co nikogo nie jakby zaskakuje, tylko zmienia się ta twarzyczka właśnie, ta.